I hej, cześć, siemano, jestem MaklerGames, witam was bardzo serdecznie, moich drogich gamerów na kanale. I w dzisiejszym oczywiście filmie, zresztą jak już widać po tytule, omówimy sobie te pięć gier. Właśnie wybrałem pięć gier, które ostatnio były nam zaprezentowane na E trzy, te, które oczywiście wychodzą wcześniej i te, które wychodzą później. E trzy oczywiście wciąż trwa, więc prawdopodobnie będziemy mieli oczywiście więcej, e, trailerów, więcej, e, gameplayów o nowych grach. Tak czy inaczej dzisiaj wy-, właśnie wybraliśmy pięć gier, o których sobie dziś porozmawiamy i omówimy tak naprawdę, kiedy wchodzą. No i kilka słów o tych grach, o których oczywiście, e, kt-, które zasługują na to, ponieważ to są powiedzmy te gry bardziej popularne z wyższych półek. Między innymi pogadamy sobie dziś o Doomie Et-, Eternal, dobrze to chyba czytam, o Final Fantasy siedem Remake, Cyberpunku dwa tysiące siedemdziesiąt siedem, e, Halo Infinite oraz Star Wars Jedi, e, Fallen Order. I to, to są właśnie te pięć gier, plus pogadamy sobie o nowym Xboxie, o którym dostaliśmy dosyć duże informacje, powiedziałbym. A więc pierwszą grą, którą sobie dzisiaj oczywiście omówimy, która jest już dosyć stara i w sumie bardzo fajna, bardzo dobre chwile przy niej miałem. Gra jest tak stara, że już chyba się już nie da policzyć jej na palcach, między innymi Doom Eternal, tak jest. Wczoraj w nocy został ukazany właśnie Doom Eternal, Eternal najnowszy i już wiecie, jaka jest data premiery? dwudziestego drugiego listopada dwa tysiące dziewiętnastego roku, więc jakieś sześć miesięcy i będziemy grali w nowego Dooma. A ostatni raz, kiedy graliśmy w Dooma, był oczywiście dwa tysiące szesnasty rok, jakoś w maju, o ile pamiętam, wyszedł Doom, więc teraz już będziemy mieli niedługo nowego. Nowa zabawa, nowa przygoda oczywiście. E, wciąż będziemy mieli demony i tak dalej. Jeśli chcecie oczywiście obejrzeć full, full trailer oraz, e, oczywiście gameplay, macie linki w opisie, tu możecie właśnie sobie poglądać, e, posłuchać mnie, a oczywiście jak chcecie sobie obejrzeć, moż-, możecie sobie oddzielnie kliknąć i obejrzeć. Tak czy inaczej jestem strasznie nahypowany, bo jak już mówiłem, przy Doomie miałem strasznie, e, duży fan, bardzo dużo się bawiłem. Ogólnie prowadziłem też gameplay na moim właśnie tutaj kanale, lecz, e, no nie skończyłem go, ponieważ jak to już mówiłem i odpisywałem dla jednego gościa, ja tutaj nie prowadzę gameplay, tylko właśnie omawiamy gry i najnowsze informacje co i jak w gamingu, więc tak jest, Doom potwierdzony dwudziestego drugiego listopada dwa tysiące dziewiętnastego roku, czyli tego roku, no i co, no i przechodzimy do kolejnej gry. Bym mógł gadać i gadać o jednej grze, no ale oczywiście czas goni. A więc kolejną grą jest Final Fantasy siedem, którą oczywiście jest remake. I tutaj tak naprawdę mogę się przyznać, że za dużo się nie wypowiem, ponieważ nigdy nie byłem jakimś wielkim fanem Final Fantasy. To tak naprawdę to grałem piątkę, o ile pamiętam, i nie przeszedłem jej tak naprawdę, więc sorry za to, sorry za wszystkich oczywiście tutaj fanów, jeśli obraziłem nie grając, ponieważ są czasem tacy ludzie właśnie, którzy co? Nie grałeś w Final Fantasy? Tak, nie grałem w Final Fantasy i, i naprawdę w sumie żałuję, bo Tak naprawdę wygląda spoko, nawet ten cały trailer i w ogóle jak, jeśli chcecie, jak już mówiłem, obejrzeć sobie go, jest w, oczywiście link w opisie, tam możecie sobie obejrzeć gameplay, gameplay trailer. E, on chyba był pokazany jakieś dwa dni temu na E trzy, poprawcie mnie, jeśli oczywiście się mylę. Jak już mówiłem, E trzy wciąż trwa, dokładnie mówiąc do trzynastego. E, dzisiaj oczywiście jest dziesiąty, Microsoft, Microsoft powoli chyba już kończy, albo już skończyło, więc tak jest, oczywiście jak już mówiłem, Sony nie ma, Sony nie będzie na E trzy w tym roku, więc trochę sobie poczekamy tak czy inaczej, przechodzimy do kolejnej gry. I tą trzecią grą jest niesamowita gra, która chyba będzie, e, ogrywalna przez jakby największą ilość graczy, ponieważ ta gra będzie tak ogromna jak G T A czy nawet Wiedźmin trójeczka, tak jest. C D Projekt potwierdziło już datę premiery właśnie najnowszej ich produkcji, między innymi Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem. Tak jest, mamy epicki trailer, którego nie chcę naprawdę spoilerować, chociaż ciężko będzie. I na końcu oczywiście się pokazuje jedna postać, która, którą jest oczywiście John Wick, to jest aktor, który, który gra John Wicka, czyli Keanu Reeves, tak jest, pokazuje się na końcu trailera, więc e, no naprawdę niesamowity ten trailer, jest jeden z lepszych, poprzednie też były fajne, ale tutaj naprawdę sporo pokazali gameplayu, sporo, sporo jak wygląda te całe, e, miasto i tak dalej, to naprawdę będzie porządna gra, która będzie się tak długo trzymała jak G T A pięć czy nawet Wiedźmin trójka, to jest oczywiście, e, gra robiona przez C D Projekt, no i oczywiście podali nam datę premiery. Między innymi trochę sobie jeszcze poczekamy, ponieważ wychodzi szesnastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego roku, więc no jakieś dobre dziesięć miesięcy tak czy inaczej warto czekać, ponieważ oni robią bardzo długo gry i oczywiście bardzo dobre, tak jak czy Naughty Dog, czy właśnie Rockstar. Oni, oni robią bardzo długo gry, a lecz, lecz dopracowują je konkretnie i, i jakby warto czekać, ponieważ to nie jest jakiś odgrzany placek czy kotlet na patelni. To jest porządne właśnie, e, podgrzana kiełbaska na grillu, która, która jest naprawdę bardzo długa robiona i jest bardzo dobra, więc ja się już nie mogę doczekać, e, w ogóle fabuły, cyberpunka i ogólnie misji pobocznej. Cały otwarty świat jest ogromny i, i pełen nowej historii, ponieważ jak już mówiłem, to jest, e, gra przyszłościowa, po prostu prezentowana na tym, co by się działo, gdyby oczywiście świat tak wyglądał, czyli w stylu właśnie takich, e, przyszłościowych rzeczy typu androidy, chipy w rękach i tak dalej, więc ja się już nie mogę doczekać. Tematyka bardzo ciekawa, jakby ja lubię bardzo fa-, fantasy gry, ale już nie do przesady, oczywiście to jest dla mnie idealne w punkt, więc ja się już nie mogę doczekać. Napisz w komentarzach, co myślisz o tej grze, ponieważ ja myślę, że jest epicka. No i mamy, doczekaliśmy się, no i mamy. Piątą grą, którą sobie dzisiaj omówimy, jest oczywiście Halo, najnowsze Halo, które, które jest oczywiście Halo Infinite, tak jest. I powiem tak, długo sobie poczekamy, ponieważ ta gra, którą nam pokazali, e, dziś w nocy, jest na nowym silniku, przepraszam, na nowej konsoli, na nowej generacji konsoli, więc i tutaj oczywiście jest mowa o nowym Xboxie, ponieważ oczywiście wszystkie serie Halo wychodziły tylko na Xboxa, to były ekskluzywy tylko na Xboxa, a jako że Microsoft wczoraj miał okazję nam pokazać, pokazali nam gameplay oraz datę premiery.
Wraz z tym oczywiście omówili nam najnowszego Xboxa, którym się nazywa Xbox Scarlett, ale po kolei, więc pierw sobie może pogadajmy o Halo. Halo, jak już mówiłem, jest bardzo już e, oczekiwaną grą, ponieważ ostatnio kiedy widzieliśmy Halo, no był to dwa tysiące oczywiście piętnasty rok, o ile pamiętam, i to był Halo pięć The Guardians i no cztery lata w sumie minęło, odkąd nie widzieliśmy Halo, no i w końcu widzimy, w końcu nam e, dali czadu i powiedzieli, że gra Halo Infinite wychodzi wraz z, e, gdy wyjdzie nowy oczywiście Xbox. A też nam dali właśnie premierę, kiedy wychodzi nowy Xbox. I nowy Xbox, który się nazywa Xbox dwa, tak zwany Xbox dwa Scarlett, wychodzi już dwa tysiące dwudziestego w Holiday, czyli w wakacje dwa tysiące dwudziestego roku. Czyli powiedzmy dosłownie rok i będziemy mieli nowego Xboxa oraz Halo. Prawdopodobnie w tych samych czasach wyjdzie P S pięć tak zwana, więc, e, ja się już naprawdę nie mogę doczekać. Ale jeśli chodzi o Halo, też nigdy nie byłem jakimś wielkim fanem, lecz grałem, przeszedłem kilka części i no co tu powiedzieć, gra jak gra. Każdy gamer wie, że Halo jest dobrą grą i jakby zasługuje na to właśnie, żeby być już na Next Gena, nie na P S cztery oraz Xbox One. I jeszcze tylko chciałem się właśnie odwołać do tego zdjęcia, między innymi jak widzicie na ekranie, najnowszy Xbox Scarlett będzie posiadał A M D procesor, więc zajebiście. E, będzie oczywiście miał osiem K support, czyli osiem K, y, będzie wspierany. Przez osiem K będzie, y, posiadał sto dwadzieścia F P S-ów, oczywiście prawdopodobnie te starsze gry, które będą oczywiście, e, backwards compatibility, czyli te starsze gry, które są oczywiście na Xboxie trzysta sześćdziesiąt oraz, e, One, które będą oczywiście przenoszone na Xboxa Scarlett. Dzięki temu będziemy mogli grać w stare gry i w nowe gry na tym samym sprzęcie. Nowy oczywiście dysk S S D, jak widzicie, e, for RAM support i oczywiście less loading times, czyli mniejsze, e, odstępy czasu, e, poprzez ładowanie gry, tak jak oczywiście P S cztery nam, e, potwierdzało, że loading będzie o wiele mniejszy, na przykład w porównaniu do najnowszego Spidermana. Loading na P S cztery Pro wynosi jakieś piętnaście sekund, a na najnowszym P S pięć wynosi jakieś niecałą sekundę, więc miejmy nadzieję, że oczywiście Xbox też będzie miał taką funkcję, dzięki temu jakby będzie fair wybór, gdy oczywiście chcesz kupić nowego Xboxa czy nowe P S cztery, żeby oczywiście te konsole powiedzmy były w miarę równe. A więc tak jak już mówiłem, skoro Xbox, Xbox wychodzi już za rok, w wakacje w dwa tysiące dwudziestym roku, prawdopodobnie P S pięć też będzie jakoś już, e, w tych, e, okolicach wychodziło, czyli między innymi przed wakacjami, czy po wakacjach we wrześniu. E, tak czy inaczej, ja wam dziękuję bardzo za oglądanie. Jeśli chcesz, jak już mówiłem, obejrzeć jakikolwiek trailer, e, z tych gier, co oczywiście omówiliśmy, jest, e, link w opisie oraz review właśnie od Microsofta, które przedstawia nowego Xboxa. Tak czy inaczej, mam nadzieję, że Ci się podobało moje komentowanie oraz generalny cały film. E, oczywiście, jak już mówiłem, coveruję najnowsze informacje w gamingu, jakie nowe gry i tak dalej. Oczywiście główne konto to jest Black Ops cztery oraz jakby generalnie CallofDuty. Lecz oczywiście potem jak się E trzy zaczęło, otrzymaliśmy ogromne informacje właśnie na temat nowych gier, więc oczywiście subskrybuj kanał, jeśli, jeśli chcesz otrzymać najnowsze informacje w gamingu, ponieważ ten kanał ma na celu podawać jak najwięcej, jak największą dawkę informacji właśnie, żebyście nie byli w tyle z informacjami, jaka nowa gra i tak dalej, więc dzięki za oglądanie. Zostaw lajka oczywiście, jeśli Ci się film podobał, no i co, no i do usłyszenia następnym razem. Na razie, Makler out.